Dzień dobry, z tej strony Klaudia Matuszyńska.
I Rafał Nowak, a to jest podcast Projekt Biznes
Poruszamy tu kluczowe kwestie związane z zakładaniem firmy.
oraz prowadzenie biznesu.
Zapraszamy do słuchania. Witajcie w najnowszym odcinku podcastu Projekt Biznes. Dzisiaj poruszymy temat, który może tutaj być bardzo interesujący, jeżeli chodzi o rozwój przedsiębiorstw. Porozmawiamy o Krajowym Funduszu Szkoleniowym w roku 2024 oraz innych ciekawych projektach, które są obecnie realizowane i które będą zaczynać się w najbliższej przyszłości.
Tak, więc rozpoczynamy tak naprawdę rok 2024. Ten rok na pewno będzie rokiem dość dynamicznych zmian, na pewno będzie sporo ciekawych wyzwań dla przedsiębiorców, więc będziemy starali Wam się przybliżyć, z jakich projektów, dotacji, dofinansowań będziecie mogli skorzystać, prowadząc swoje działalności. No i pierwszym takim projektem, który będzie brany pod uwagę, no to na pewno będzie Krajowy Fundusz Szkoleniowy. Klaudia, ty już miałaś okazję z tego projektu szkolić. Jakbyś powiedziała, jak to wyglądało z twojej perspektywy, a później ja opowiem może trochę, jak to wygląda z perspektywy dokumentów, jakie są priorytety, jak to wyglądało z twojej strony.
Jeżeli chodzi o Krajowy Fundusz Szkoleniowy, no to są to bardzo ciekawe projekty zarówno dla osób, które biorą w nich udział jako uczestnicy szkolenia, ale też przede wszystkim dla trenerów, no bo też pojawiają się takie projekty jak transformacja cyfrowa, pojawiają się takie projekty jak na przykład kwestie marketingowe, kwestie na przykład zarządzania zespołem, budowania zespołów, wszelkiego rodzaju kompetencje miękkie, jak to wygląda. No i generalnie takie szkolenie trwa zwykle parę dni, bo jest to cykl szkoleń. Oczywiście są uwzględnione przerwy, mamy zwykle, czasami jest to 6 godzin, czasami 8 godzin. Uczestnicy czynnie biorą oczywiście udział w tej części ćwiczeniowej, bo są też bloki wykładowe. Można się tutaj nauczyć, wykazać też różnymi umiejętnościami, współpracować właśnie z trenerem. Dzięki temu też jest fajna możliwość networkingowa do poznania innych przedsiębiorców z innych firm. No więc generalnie takie szkolenia przede wszystkim warto zaznaczyć, że są dofinansowane nawet do 100%, więc myślę, że jest to też fajna opcja, żeby skorzystać, no bo jak wiemy, rozwój osobisty jest ważną kwestią w życiu, więc warto tutaj skorzystać po prostu z możliwości, jakie oferuje Krajowy Fundusz Szkoleniowy.
I teraz co ważne, jeżeli chodzi o Krajowy Fundusz Szkoleniowy, kto w ogóle może z niego skorzystać, ale też co jest głównym celem tak naprawdę tego Krajowego Funduszu Szkoleniowego. No, jak wejdziemy na stronę gov.pl i wejdziemy właśnie w zakładkę Krajowy Fundusz Szkoleniowy, gdzie głównym celem KFS jest zapobieganie utracie pracy z powodu braku dopasowania kompetencji pracowników do wymagań dynamicznie zmieniającej się gospodarki. No jeżeli chodzi o tą dynamicznie zmieniającą się gospodarkę, no to też będziemy widzieć to w priorytetach, bo chcąc skorzystać z Krajowego Funduszu Szkoleniowego, ważne jest to, że jesteśmy niejako zobligowani do tego, żeby zatrudniać przynajmniej jedną osobę na umowę o pracę. I tutaj właśnie nie ma znaczenia, na jaki rodzaj umowy o pracę są zatrudnieni pracownicy, a także czy jest to właśnie praca na pełen czy na część etatu. Ważne jest to, że musimy takiego pracownika mieć zatrudnionego. No jeżeli chodzi o te priorytety w wydatkowaniu, tutaj zostało określone 8 priorytetów, jeżeli chodzi o ministra właściwego do spraw pracy, a natomiast są dodatkowe też priorytety wynikające z decyzji Rady Rynku Pracy. Jeżeli wpiszemy sobie w po prostu wyszukiwarkę, na przykład Google, priorytety KFS 2024, no to powinna nam się otworzyć strona rządowa, gdzie będzie właśnie informacja o tym, że jednym z głównych priorytetów jest to, żeby wspierać kształcenie w związku z zastosowaniem w firmach nowych procesów, technologii, narzędzi pracy. Kolejnym priorytetem jest to, żeby wspierać zawody, które są deficytowe w danym obszarze. Następnie mamy temat związany z wspieraniem osób, które tak naprawdę wracają na rynek pracy właśnie po przerwie związanej z opieką nad dzieckiem bądź członkami rodzin wielodzietnych. Kolejny priorytet to są umiejętności cyfrowe. Piąty priorytet to jest branża motoryzacyjna. Szósty jest priorytetem, który jest związany z osobami po 45 roku życia. Siódmy priorytet jest skierowany do pracodawców zatrudniających cudzoziemców. No i siódmy priorytet jest związany z zarządzaniem finansami i zapobieganiem sytuacjom kryzysowym w przedsiębiorstwach. No i później, jeżeli chodzi o kolejne priorytety, no to już są związane z Radą Rynku Pracy. Więc możemy tak naprawdę stwierdzić, że faktycznie biorąc pod uwagę to, jak wygląda kwestia, jeżeli chodzi o priorytety, jest to dopasowane do tego, że nasz rynek dynamicznie się zmienia. No i żeby skorzystać tak naprawdę z KFS-u, no to należy wziąć pod uwagę to, żeby przede wszystkim właśnie mieć jeszcze raz zatrudnioną tą osobę, a z drugiej strony, żeby dostać się na nabór, bo te nabory są realizowane przez powiatowe urzędy pracy w różnym czasie, więc jeżeli mamy możliwość skorzystania, to możemy to zrobić w taki sposób, że albo sami przedsiębiorcy zgłaszają się, wypełniają dokumenty i tak dalej, i tak dalej, wybierają szkolenia, albo po prostu współpracują z taką firmą jak na przykład nasza, gdzie my wypełniamy dokumenty, umawiamy się, jakie szkolenia chcemy przeprowadzić. Wtedy tak naprawdę będzie też rozmowa czy ze mną, czy z Klaudią, żeby dopasować właśnie tą ofertę szkoleniową do potrzeb uczestników.
Danego, tak, i danego przedsiębiorstwa, bo są oczywiście szkolenia, które są, jakby to powiedzieć, charakterystyczne dla danej branży, a są takie szkolenia, które na przykład, jeżeli chodzi o kompetencje miękkie, które możemy zastosować, jeżeli chodzi tutaj praktycznie o każdą branżę, która się tutaj, jeżeli chodzi na przykład o budowanie zespołu, pracę zespołową, jakieś zarządzanie czasem, no to tak naprawdę czy to będzie branża moto, czy to będzie branża sprzedażowa, czy branża beauty, no to gdzieś, o ile nie jest to jednoosobowa działalność, no i ktoś zatrudnia jakąś osobę, no to dwie osoby to już można potraktować jako grupę, więc nawet zarządzanie jedną osobą też może tutaj można skorzystać z tych kompetencji miękkich. Także no bardzo fajne rozwiązania, warto też się szkolić i rozwijać, no bo jak wiemy, czasy pracy w jednej fabryce, gdzie nauczyliśmy się czegoś raz i jakby no nie musimy tego poszerzać, już trochę idą w zapomnienia i warto jest się uczyć nowych umiejętności, rozwijać siebie, rozwijać w ogóle całą firmę, być elastycznym, no bo to, że teraz działamy na jakichś określonych zasadach, to nie wiadomo, czy na przykład za 5, 10 czy 15 lat te same kompetencje będą potrzebne. I tutaj właśnie tak przyszłościowo podchodzi do tego ten Krajowy Fundusz Szkoleniowy. A jakbyś, Rafał, miał jeszcze tak określić, jak wyglądają z Twojej perspektywy korzyści i tutaj, jeżeli chodzi właśnie o przedsiębiorców, jakie oni mają korzyści, że wezmą udział tak w punktach, bo tak powiedzieliśmy mniej więcej, ale tak w punktach, tak nie wiem, 3-5 korzyści dzięki temu, że skorzystają z tego Krajowego Funduszu Szkoleniowego na przykład.
Ja ze swojej perspektywy widzę to w taki sposób, że z jednej strony mamy wzrost konkurencyjności przedsiębiorstwa. Kiedyś słyszałem takie ciekawe zdanie, że ludzie, przedsiębiorcy nie chcą inwestować w kadrę, no bo jeżeli nauczymy pracownika czegoś, no to on później odejdzie na swoje i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast z drugiej strony, jeżeli nie nauczymy kogoś czegoś, a on będzie rozmawiał z naszymi klientami, no to się <laughs> może okazać, że też to nie będzie zbyt ciekawe rozwiązanie, tak? Więc jeżeli chcemy, żeby nasze przedsiębiorstwo było bardziej konkurencyjne, miało lepszą jakość i tak dalej, i tak dalej, no to myślę, że to jest jakby jeden z takich podstawowych elementów. Z drugiej strony często jeżeli zapewnimy ludziom pewne rzeczy na jakimś poziomie, no to później wchodzi w taki element, że ludzie chcieliby się rozwijać. No i to tak naprawdę mamy już piramidę potrzeb Maslowa, gdzie są po prostu pewne wartości, są pewne rzeczy związane z tym, co chcemy osiągnąć. No i to tak naprawdę jest kolejne spełnienie tego, tak? No bo jeżeli ludzie mogą się rozwijać czy w górę, czy, że tak powiem, w ramach swojego stanowiska, no to też mają jakąś korzyść sami dla siebie, tak? Bo ja wiem, że jestem lepszy, być może będę jako osoba pracująca w danej firmie będę czuła się pewniejsza czy pewniejszy, że wiem, jak coś lepiej zrobić. Z drugiej strony, biorąc pod uwagę na przykład firmy, gdzie mamy biura rachunkowe, to ja na przykład jak rozmawiam z biurami rachunkowymi, no to one się, te panie się, najczęściej panie, wiecznie szkolą, bo tak zmieniają się przepisy, tak? Więc no tutaj mamy opcję taką, żeby tak naprawdę skorzystać z pieniędzy, które i tak wpłacamy, jeżeli chodzi o umowę o pracę, więc no jeżeli jako przedsiębiorca mogę dostać w cudzysłów jakąś zwrotkę, jakiś zwrot tych pieniędzy, które i tak przeznaczam tak naprawdę na te koszty pracownicze, no to czemu nie? Z drugiej strony ja jako przedsiębiorca też mogę z tego skorzystać. To tak naprawdę nie muszą być tylko szkolenia, bo to mogą być czy usługi doradcze, czy mogą być na przykład nawet studia podyplomowe, więc opcji jest tak naprawdę dużo. Myślę, że biorąc pod uwagę aktualną sytuację na rynku pracy, że te koszty też pracodawcy wzrosły, no to jeżeli możemy z czegoś skorzystać, nie wydając do końca swoich pieniędzy, bo tak jak wspomnieliśmy, tam dofinansowanie może być nawet do 100% albo 80%, bo tam są pewne też warunki do spełnienia, no to tutaj myślę, że no głupio by było z tego nie skorzystać, jeżeli jest możliwość, o tak bym to określił.
Czyli taka miła perspektywa, miła odmiana, że w końcu jako przedsiębiorcy nie tylko my musimy coś wpłacać gdzieś, tylko jakby w postaci rozwojowej, czyli jakiegoś szkolenia, jakiejś właśnie możliwości rozwoju, jakby otrzymujemy to na pracowników i możemy też się kształcić w tym zakresie, który nas akurat interesuje. A jakie są inne też projekty poza tym Krajowym Funduszem Szkoleniowym, jeżeli chodzi o rok 2024?
Tak naprawdę, jeżeli weźmiemy pod uwagę cały rok, no to może się okazać, że braknie nam dnia, <laughs> żebyśmy tutaj opowiedzieli o tych projektach. Natomiast chciałem wspomnieć takich głównych, które będą tak naprawdę wchodzić. No i jednym z takich projektów, no to będzie coś takiego, co się nazywa podmiotowy system finansowania. No i tu każde województwo będzie to miało też w trochę innym, że tak powiem, zakresie, w trochę innej kwocie, w trochę innym czasie i tak dalej, i tak dalej. No bo jeżeli na przykład wpiszemy podmiotowy system finansowania województwo mazowieckie, no to możemy właśnie wejść na stronę, gdzie mamy informacje o priorytetach, o projektach, kiedy się rozpoczyna projekt, co jest celem projektu, jaka jest grupa docelowa, jaki jest maksymalny poziom dofinansowania usług rozwojowych. Czyli widzimy, że w jednym projekcie tutaj mamy 6200 zł dofinansowania maksymalnego, a w drugim projekcie mamy 10 540 zł. No i w tych projektach, które są wymienione na stronie, no mamy w jednym projekcie ponad 21 milionów złotych, a w drugim projekcie mamy 31 milionów złotych, więc no, są to na tyle duże pieniądze, że biorąc pod uwagę firmy, które chciałyby z tego skorzystać, może się okazać, że naprawdę sporo firm będzie mogło z tego skorzystać. Są też projekty, tak jak na przykład w województwie opolskim i też w paru innych województwach też takie projekty będą, gdzie mogą skorzystać z dofinansowań też osoby fizyczne. No, w województwie opolskim na przykład są projekty, które są skierowane nawet dla osób od 16 roku życia. No i tutaj w ramach tego, że mamy tą perspektywę 21-27, no to okazuje się, że z racji tego, że jest lekkie opóźnienie, tak to nazwijmy, i tego czasu no, coraz mniej jest, jeżeli chodzi o wydatkowanie tych pieniędzy, no to tych projektów będzie naprawdę sporo. No i to mamy takie główne projekty związane ze szkoleniami, z usługami rozwojowymi. W niektórych województwach one będą wchodzić raczej w marcu, raczej w kwietniu, bo to też jest kwestia taka, że w niektórych województwach dopiero operatorzy zostali wybrani, więc zanim ta cała machina, że tak powiem, ruszy, to też trochę czasu musi minąć. Natomiast też jeżeli sobie wejdziemy na odpowiednie strony, ja może teraz taki trochę monolog poprowadzę, jak się, Klaudia, nie obrazisz, bo to naprawdę jest mega dużo informacji, ja też chciałbym, że tak powiem, powiedzieć konkretnie, czyli jeżeli wejdziemy sobie na takie strony, przykładowo mapadotacji.gov.pl, czy wejdziemy na stronę parp.gov.pl, czy na fundusze europejskie i tak dalej, i tak dalej, no to będziemy mogli znaleźć sporo tych dotacji. Instytucjami, które też mogą informować o takich rzeczach, no to oprócz urzędów pracy to będą też urzędy marszałkowskie. No i takie ciekawe projekty, które przygotowałem akurat dla województwa śląskiego, które będą wchodziły W 2024 roku, no to na przykład w lutym będą dotacje dla małych i średnich przedsiębiorstw na zlecenie lub prowadzenie prac badawczo-rozwojowych nad nowymi produktami. W marcu będzie robotyzacja, przemysł 4.0, cyfryzacja procesów produkcyjnych i usługowych w małych i średnich przedsiębiorstwach. Później w kwietniu na przykład będzie dotacja dla firm chcących się uniezależnić od sektora górniczego poprzez rozwój oferty usług i produktów w kierunku innych branż. Później będziemy mieli w maju na przykład dotację na wprowadzenie innowacji usług i produktów. No i tutaj akurat co do innowacji, to myślę, że warto w ogóle też wspomnieć, czym jest innowacja, bo często trafiają do nas też klienci, którzy mówią, że chcieliby wprowadzić jakąś innowację na rynek, natomiast no, akurat w tych projektach no, musimy patrzeć też na definicję, czyli pamiętać o tym właśnie, że innowacja to tak naprawdę jest taki ciąg działań, który ma na celu właśnie prowadzić czy do wytworzenia nowego produktu czy usługi, lub też procesu albo ulepszenia aktualnego procesu czy usługi, czy na przykład systemów organizacyjnych. No i taka definicja podaje takie 5 przypadków występowania innowacji, czyli pierwszy to będzie na przykład właśnie stworzenie nowego produktu, drugi to może być zastosowanie nowej technologii czy metody produkcji, trzeci stworzenie nowego rynku zbytu, czwarty pozyskanie nieznanych dotąd surowców, no i piąty reorganizacja określonej gałęzi gospodarki. No i też w zależności od projektu to czasami innowacja ma być w skali firmy, czasami w skali kraju, a czasami ma być innowacja w ramach świata, tak? Więc to też warto doczytać w regulaminie, jak to w ogóle wygląda. Później w czerwcu będziemy mieli też dotację na udział w targach zagranicznych na lata 2024-2027. Natomiast będzie też sporo innych projektów związanych na przykład z cyfryzacją, z cyberbezpieczeństwem, z gospodarką obiegu zamkniętego, z poprawieniem efektywności energetycznej, wsparcie branż IT, czy na przykład będzie duży projekt dla branży HoReCa, dla hoteli, dla spa, dla restauracji, no i na przykład projekty związane z digitalizacją procesu, więc no, będzie tego naprawdę mnóstwo. Więc myślę, że przedsiębiorcy, którzy będą coś chcieli znaleźć, no to na pewno coś znajdą, będą mogli z czegoś skorzystać. Natomiast ważne, żeby to też korzystać jakby w miarę rozsądnie i albo korzystać z firm, które większość wynagrodzenia, na przykład jeżeli nie będą przedsiębiorcy tego sami pisać, brali na przykład w ramach jakiegoś tam success fee, czyli wynagrodzenie od sukcesu i też uważajcie, drodzy Państwo, drogie Panie, drodzy Panowie, na firmy, które Wam coś gwarantują, bo teraz będzie dużo pieniędzy do pozyskania, no ale też to może rodzić, że tak powiem, różnych oszustów. No niestety
I nie da się niczego zagwarantować, lepiej po prostu podejść z taką trochę dozą niepewności i jeżeli ktoś mówi, że coś gwarantuje, no to może się udać, może się nie udać, więc tutaj warto jest to zweryfikować. Ja też właśnie chciałam powiedzieć, że dużo jest tych projektów, dużo jest tych różnych możliwości i właśnie jeżeli ktoś chciałby na przykład skorzystać, ale nie wiem, nie ma czasu, nie ma głowy, nie lubi tego typu wyszukiwania co, gdzie, jak, to właśnie zawsze może się zgłosić do różnych firm, zawsze może skorzystać z wsparcia, zawsze może skorzystać z jakiegoś doradztwa w tym zakresie i po prostu może się okazać, że ktoś będzie myślał, że jakiś projekt będzie dla niego odpowiedni, a się okaże, że zupełnie inny jest dużo bardziej wartościowy i dużo bardziej korzystny i dużo łatwiej się na przykład będzie dostać na taki projekt, więc też warto tutaj podchodzić do tego z głową i nie startować we wszystkim, co tylko istnieje, tylko po to, że może gdzieś się uda, tylko podejść do tematu poważnie.
tak, znaczy tutaj jeżeli chcemy, że tak powiem, jakiś projekt realizować albo szukamy jakiegoś konkretnego projektu, to z naszej perspektywy dużo łatwiej rozmawiać z przedsiębiorcą, który wie, czego chce, pod tytułem wie, że chce na przykład kupić jakąś maszynę, że chce na przykład, nie wiem, postawić magazyn, czy na przykład chce przeszkolić jakąś kadrę, czy chce zmienić wyposażenie, czy jakieś, nie wiem, wózki widłowe, czy jakieś roboty i tak dalej. To znaczy, że przedsiębiorca wie, jakie środki trwałe chce kupić, jakie prawa na przykład, patenty chce nabyć, czy na przykład jakie szkolenia chce odbyć, no to łatwiej nam się jakby rozmawia. Natomiast jeżeli nie wiemy, czego chcemy, no to też warto porozmawiać, bo być może podczas rozmowy dojdziemy do czegoś, tak, no bo w perspektywie też szkoleń na przykład, to ja widzę często taką zależność, że czasami nam się wydaje, że potrzebujemy jakiegoś szkolenia, a okazuje się, że potrzebujemy zupełnie innego szkolenia, bo jakby problem, kolokwialnie mówiąc, jest zupełnie gdzieś indziej i jeżeli przeprowadzimy 5. czy 10. szkolenie, a ono nie zostanie wdrożone, czy na przykład nie mamy jakichś procesów, procedur i tak dalej, no to też się może okazać, że fajnie, że zrobiliśmy szkolenie, natomiast z drugiej strony, no jeżeli nic nie zmieniliśmy w firmie, no to może się okazać, że przejdziemy i 100 szkoleń, nie wiem, z negocjacji, z komunikacji, z obsługi klienta, ale jeżeli tego nie wdrażamy, no to tak naprawdę są to trochę zmarnowane pieniądze.
Tutaj chciałam jakby powiedzieć, że bardzo ważna też jest ta diagnoza potrzeb szkoleniowych, która będzie się opierała na tym, żeby właśnie znaleźć, co tak naprawdę jest potrzebne, dlaczego to jest potrzebne. No i ta diagnoza jest bardzo szczegółowa, opiera się też na bardzo wielu pytaniach, żeby właśnie dojść do tego sedna. No ale to też nie tylko odpowiedzi na pytania, ale też właśnie bezpośrednio rozmowa z danym przedsiębiorcą, żeby poznać właśnie różne punkty widzenia i żeby umieć to dostosować, czyli trochę podobnie jak się trochę odniosę do mojego zawodu w psychologii, czyli no jeżeli chcemy z kimś rozmawiać, no to najpierw musimy zrobić z nim dobry wywiad, żeby wiedzieć po prostu, w jaki sposób z nim rozmawiać, nie? Czyli musimy poznać tą potrzebę, musimy trochę zdiagnozować daną firmę pod kątem właśnie tych potrzeb, żeby przydzielić, zaproponować różnego rodzaju rozwiązania w taki sposób, żeby firmy zarabiały i żeby też ci pracownicy byli zadowoleni, usatysfakcjonowani. No i myślę, że też to jest duży plus dla danej firmy, że chce dbać o pracowników i chce ich jakby nagradzać, jakby rozwijać, że jest to właśnie taka inwestycja w przyszłość generalnie i firmy, i danego pracownika.
Tak, no myślę, Klaudia, że jeżeli chodzi o te projekty, to na to moglibyśmy zakończyć, bo sporo zostało wymienione też. Projektów będzie coraz więcej. Te najważniejsze wymieniliśmy, czyli tak podsumowując, Krajowy Fundusz Szkoleniowy, podmiotowy system finansowania w oparciu o bazę usług rozwojowych, no i wszelkie projekty, które będą związane właśnie z dofinansowaniami bądź tego typu rzeczami, jeżeli chodzi o różnego rodzaju środki trwałe, patenty, prawa autorskie czy tego typu rzeczy.
Tak, jeżeli też ktoś z Państwa jest zainteresowany, to zachęcamy do tego, żeby się z nami kontaktować, najlepiej mailowo, bądź też na naszej stronie są podane też dane kontaktowe, można zawsze napisać maila, opisać sytuację, umówimy się na taką konsultację, wyjaśnimy, porozmawiamy, dobierzemy, jakby postaramy się też pomóc, jeżeli ktoś faktycznie nie chce działać typowo na własną rękę, tylko chce po prostu skorzystać z pomocy doświadczonej firmy.
Tak, więc dziękujemy za dzisiejszy podcast i mamy nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie. Śledźcie nas w mediach społecznościowych. Linki znajdziecie.